To już 49. odcinek naszej wyprawy. Zatrzymujemy się w jednym z najbardziej klimatycznych miejsc w całej Szkocji, Glencoe. Zmierzamy do kempingu Red Squirrel Campsite, gdzie spędzimy ostatnią noc przed powrotem do domu. Ciekawa nazwa, kemping Czerwonej Wiewiórki. Czym nas zaskoczy? Jakie widoki będą na tym kempingu? Zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Tymczasem zobaczcie, pogoda jest coraz lepsza. Gdzie niegdzie wychodzi już słońce. Cisza, las, szum rzeki, majestatyczne szczyty. Idealne miejsce, by zakończyć tę niesamowitą podróż. Także my zmierzamy do kempingu i już za chwileczkę widzimy się na nim. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, jeśli tego jeszcze nie robić, zostawić lajka, komentarza. Pomoże nam to w rozwoju tego kanału. Pojawiam się i znikam. NC500 2025. Zapraszam do oglądania.
No i słuchajcie, dojechaliśmy tutaj na ten camping, 1, 2, 3, Red Squirrel Campsite i szukamy sobie, że tak powiem, miejsca. Duży kemping nad, można powiedzieć, rzeką, słuchajcie, nad rzeką. Także jest sztosik, jest sztosik. Już nam się podoba, można powiedzieć. Już nam się podoba. I chyba wiem, które nawet miejsce, wiecie co, wybierzemy. No dobra, znaleźliśmy miejsce. Można powiedzieć, że tu jest. Będziemy parkować. Zobaczymy, czy Dorota da radę. Poczekaj, Dorota. Bo wjeżdżasz centralnie na kamień środkowy. Ja jestem słupkiem twoim, zobacz.
I prostuj koła teraz. No, teraz jeszcze, jeszcze. Poczekaj. O, jestem słupkiem i zatrzymaj się teraz, zatrzymaj się. Wyprostuj koła. Poczekaj. Dobra, tam masz pół metra. Cofaj. Cofaj, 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 cofaj. Cofaj, zatrzymaj się teraz. Sprawdzę. Dobra, tam masz pół metra, tu masz pół metra. Bardzo dobrze. Jedziesz cały czas prosto z kołami, tak. Poczekaj chwilę, sprawdzę. Bardzo dobrze. Jedziesz, kochanie. Jedziesz cały czas prosto z kołami. Prościutko koła, prościutko, prościutko, prościutko. Jedziesz, jedziesz. Z jednej strony jest bezpiecznie. I teraz lekko. A nie, dobra, okej. Jest okej. Tylko nie wiem jak... Poczekaj chwilę do góry, jeszcze, jeszcze troszeczkę do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. O, stop, stop, stop.
No dobra, kochani, czapkę założyłem, bo jest trochę chłodno, ale jesteśmy już od kilku godzin na kempingu. Zjedlimy mymy. Będę zaraz rozpalał ognisko. Tu jest nasze obozowisko. I tutaj generalnie mamy, słuchajcie, tutaj mamy w takich okolicznościach jedną górę, to są trzy siostry chyba to, albo tamto, ja nie jestem pewien. Ale tak to, słuchajcie, wygląda. Zaraz wam <clears throat> pokażę coś bliżej. No i cóż, no generalnie fajnie, fajnie minął ten czas. Generalnie ten czas dał nam różne rzeczy do przemyślenia. Tak to wybrał się prezentuje. No jest naprawdę sztosik. No i tutaj jest jeszcze, cóż jeszcze jest? Rzeka. Jest jeszcze rzeka przy kempingu. Kemping bardzo duży. Kemping bardzo duży. Bardzo dużo osób jest w ogóle, słuchajcie. No i co jest takie ten, to nikt sobie w drogę nie wchodzi. Nikt sobie w drogę nie wchodzi. No muszę powiedzieć, że jest spokojnie. Każdy sobie tam gdzieś chilluje. Jest okej. Ale naprawdę w takim miejscu jest po prostu przepięknie. Naprawdę jest mega. To mi się podoba. Wow, nic dodać, nic ująć. <laughs> Mój tekst, co? Mój tekst. Czy jestem zmęczony w ogóle, słuchajcie, po tych wszystkich dniach? Nie, nie jestem zmęczony. Wiem, jestem nieogolony. Nieogolony jestem, ale cóż to, jutro już wracamy do domu. Jeszcze rzut na nasze obozowisko. No w końcu wygląda tak, jak powinno wyglądać, słuchajcie. Tak, jak powinno wyglądać.
Także jest ok. O, tam psy między sobą szaleją, walczą. Chcą ten. No, ale widoczek, powiem wam. Jest po prostu mega. Dobra, biorę się chyba za rozpalenie ogniska. Przetestujemy ten fire pit. A jak nie, to pójdziemy spać. No dobra, to pierwsze rozpalenie, słuchajcie. Może się zapali. Zobaczymy, co to będzie. Kurczę, trochę tną, powiem wam, że te nóżki, ale jest ich trochę tutaj. Ale co tam? Potną, potną i będzie po ptokach. Dobra, rozpala się. O. Wszyscy rozpalają, to i rozpalamy my. Zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, dzień się kończy, idziemy spać. Jutro już, można powiedzieć, rano ruszamy przez Dolinę Glencoe do domu. Czeka nas dosyć długa, można powiedzieć, wyprawa, bo chyba około 8 godzin samochodem. Także dzisiaj ostatni noc, miany namiot, przebieralnia jest. Słuchajcie, pogoda się nawet, można powiedzieć, klaruje. Ognisko zgaszone. Także idę spać. Tak, nie wiem, czy to jest koniec odcinka, czy nowy odcinek będzie z kolejnym dniem. To się wszystko okaże. Wam życzę kolorowych snów. Widzimy się za chwilę. Za chwilę widzimy się już o poranku. No, ciąg dalszy nastąpi.
Dzień dobry, dzień dobry. Kolejnego dnia. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, taka to oto pogoda nas dzisiaj rano przywitała na Glencoe. No powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Zobaczcie, <laughs> jak tutaj jest pięknie w ogóle. Z tej strony góry, wszędzie góry, w całym otoczeniu tego kempingu są góry. Także powiem Wam, że jest mega. Oczywiście, cóż mogę powiedzieć, był deszcz, był wiatr, był deszcz, był wiatr.
No to dzisiaj cóż jest? No to na koniec muszą być oczywiście moskity. No i są, oczywiście są, bo ja mam maskę, która jest oblepiona po części w ogóle moskitami. Także no, cóż mogę powiedzieć, no nic, po prostu jest wspaniale. Jest wspaniale. Chyba wolę te moskity od tego wiatru i tego deszczu, który towarzyszył nam przez kilka dni. Ale jedną rzecz muszę powiedzieć. Zobaczcie, ten widok, te widoki, które tutaj się rozpościerają, można powiedzieć, że rekompensują wszystko. Za chwileczkę, kurczę, będziemy powoli już wstawać, pewnie. Znaczy ja już wstałem, jest 6:24. No i co mogę powiedzieć? No, trzeba po prostu się będzie, że tak powiem, chyba powoli już zbierać. O 9 godzinie wyjedziemy, o 9 godzinie wyjedziemy i myślę, że jeszcze chcemy tutaj podjechać do Glencoe Visitor Center, a później chyba będziemy jechać już w stronę domu, w stronę Loch Lomond, aczkolwiek jest szansa, żebyśmy zatrzymali się na Loch Lomond, może na nockę, nie wiem, może, ale nie sądzę, aczkolwiek mam wykupiony miejsce noclegowe. Udało mi się dzisiaj rano to zrobić. Jest to koszt 4 funty 30 p. Także no zobaczymy. Słuchajcie, moskity tego no może nie widać na kamerze, ale latają tu wokoło jak popierdzielone w ogóle. Także no jest po prostu grubo. Jest grubo. Miejsce, jeśli chodzi o ten kemping, słuchajcie, jest niesamowity. Jest niesamowity. Położony jest właśnie nad taką rzeką, nad tą rzeką. <clears throat> Dosyć dużo, dużo, dużo miejsc tutaj jest na tym kempingu, ale jest spokojnie, cicho. Może przejdźmy się kawałek tutaj i Wam coś tam, kurczę, pokażę. Coś Wam pokażę. A jak? Mewy latają rano, mewy oczywiście już. Zamiast wynieść Paweł śmieci, to mewy mu zaatakowały rano reklamówkę. Rano reklamówkę i cóż, no, trzeba było zbierać. Ale ja nie zbierałem, Dorota zbierała. Dorota zbierała, to muszę powiedzieć. Na kempingu do godziny 7 rano obowiązuje cisza nocna. Ja powiem, że jak na tyle osób, ile tutaj na tym kempingu jest, to jest mega, mega cichutko. No i po prostu nikt nie wchodzi sobie w drogę, słuchajcie. Nikt nie wchodzi sobie w drogę. Jest naprawdę spoczko. Za mną też również jest góra. Tutaj mamy górę za mną. No, powiem Wam, że się dzieje. Jest po prostu pięknie.
Aż, słuchajcie, co tam było? Aż żal wyjeżdżać, serio, aż żal wyjeżdżać. No ale cóż, no ale trzeba będzie już generalnie wracać do rzeczywistości, no. Nic się na to nie poradzi. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pokażę wam, jak wygląda ten kemping. Przejdziemy się kawałek. Dobra, idziemy się, przejdziemy po kempingu. Będę mówił cichutko, z tego względu, że jeszcze dużo osób śpi, a ja nie chcę ich po prostu budzić. Co tam jest w ogóle? Jejku, tak jakoś jakby coś bulgotało, ale nie wiem, co to jest w ogóle. Nie mam pojęcia. Dobra, podelektujmy się chwilę. Słuchajcie, podelektujmy się chwilę widokami. No jest ładnie, jest, jest. Dobra, idziemy. Idziemy, słuchajcie. Tutaj na dół. I wam zaraz wszystko pokażę. Tutaj namioty są dookoła. Namioty dookoła są. Wczoraj wieczorem rozpaliliśmy sobie, słuchajcie, ognisko. Było naprawdę, naprawdę fajnie. Tam dalej są toalety. Właśnie, tam dalej są toalety. Tutaj jest taka góra, jedna. W ogóle kemping jest położony tak w górach. Z każdej strony. Megaśnie. Nie będę nic mówił, bo jest naprawdę cicho, ludzie jeszcze śpią. Tutaj jeszcze wolne miejsca są. Tam dalej jeszcze jakiś domek jest. O, nawet nie wiedziałem. Do godziny 21 można przybywać, a wyjazd jest do godziny 20, do 11. Trzeba opuścić kemping. Tutaj mamy tak, showery. Tutaj mamy pralnię.
Tutaj mamy toalety. Tam dalej znowu mamy takie dwa bloki dla kobiet i dla mężczyzn, showery i toalety. No powiem wam, że ja wczoraj byłem w tej drewutni tutaj wykąpać się, no to dziwnie tak <laughs> jakoś było, ale okej. Dobra, idziemy dalej. Dobra, spacerujemy sobie dalej kempingiem. Tutaj jest po prawej stronie wjazd do kempingu i wyjazd. Oczywiście na samym przodzie wita nas recepcja. Recepcja, miejsce, gdzie można tutaj usiąść i coś zjeść. Obok jest tutaj taki food truck. Jest food truck. Zobaczcie, co tu się dzieje. Chodzi sobie jelonek spokojnie. Zobaczcie, chodzi jelonek. Jelonek sobie chodzi po tym, po w ogóle całym. Chodzi sobie jelonek. Podejdźmy do niego bliżej. Może nam nic nie zrobi. No niezła akcja. Nie boi się w ogóle nic. Je sobie trawę. Po prostu szok. O kurczę, niesamowity. Dobra. Zobaczcie. Tak on się prezentuje. No dobra, idziemy dalej. Po prostu szok. Drink water. Co on tam robi? Słuchajcie. Wyjada. Wyjada sobie coś tam. My jesteśmy. Coś tam znalazł do jedzenia. Ja pierdolę.
To jest nie może. Nice. Dobra, idziemy dalej. Red Squirrel Campsite. Tak to się nazywa. Tutaj mamy taką informację. No i idziemy w stronę naszej piczy, że tak powiem. O ciechole. Pięknie jest, powiem wam, że jest pięknie i mam nadzieję, że się pogoda nie zepsuje. Tutaj jest nasz namiot. Trzeba będzie to wszystko złożyć i ruszyć dalej w trasę. Tymczasem doszedłem do namiotu i idziemy. Ptaki, zwierzęta, wszystkiego po trochu. No dobrze, kochani, bierzemy się w tym momencie za pakowanie wszystkiego i cóż no, i będziemy po prostu jechać po prostu dalej. I w tym momencie zaczęliśmy pakować nasze obozowisko, namiot od Tentboxa, jak i również wszystkie inne <clears throat> urządzenia, jakie mieliśmy ze sobą. No wiadomo, no namioty, jakieś parawany, krzesła. No i cóż, no, zjedliśmy szybko śniadanie, czas rozpocząć to pakowanie. Zajęło nam to, można powiedzieć, jakieś pół godziny. Wy to widzicie, zobaczycie w kilka minut. No i będziemy ruszać dalej. A co dalej zobaczyliśmy? No, to już w następnym odcinku, kochani. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, za to, że jesteście tutaj po prostu i wytrwaliście do końca naszego tego odcinka. I cóż, no, widzimy się w kolejnym już z trasy, bo przygoda jeszcze się nie skończyła. Przed nami jeszcze przejazd Doliną Glencoe, Loch Lomond. Także jeszcze myślę, że troszeczkę będzie się działo. A cóż, no, szkocka przygoda kończy się. Kończy się taką piękną pogodą. Trzymajcie się. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket, in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding an easy kill, gonna leave it all behind. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Caught behind Venetian lines, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Look at me, mama, what I become.